Jam jest Domenico Merlini, wybitny architekt naszego wspaniałego króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Dzisiaj zabiorę was wszystkich w cudowną podróż po, że tak powiem, łazienkach i innych pięknych miejscach zaprojektowanych przeze mnie i przez moich kolegów. Więc zapraszam.
Przepraszam, to Domenico Merlini?
Tak, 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 to ja, proszę bardzo, bellissima.
Zrobię panu kilka minut.
Proszę bardzo, to ja. Proszę. Więc tak, to ja, Domenico Merlini. A oto moje wielkie dzieło, jedno z największych. To jest wielka oranżeria.
Chyba stara pomarańczarnia, proszę pana.
Za moich czasów to była wielka oranżeria, wybudowana w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku. A niech pani, coś pani jeszcze powiem, zapraszam, zapraszam.
Wasza wysokość! To mi? A, przyszedłem na goty. Ho, ho, ho.
To znaczy w miarę możliwości spędzam tutaj czas, uwielbiam Łazienki, przyjeżdżam do Łazienek i najbardziej podoba mi się właśnie widok na Belweder.
Mhm. Jeszcze coś może w parku by pani poleciła, jakieś miejsce?
No, w tej chwili właśnie kwitnący tulipanowiec. Jest okres, gdzie kwitnie tulipanowiec w Łazienkach i wszyscy, wszystkim polecam, żeby obejrzeli te piękne kwiaty.
Mhm.
Dzień dobry, Bożena się nazywam, mieszkam blisko Łazienek, jestem na emeryturze i rozwijam się intelektualnie.
Mhm.
I chodzę prawie codziennie albo pod górę Łazienkami, albo na dół. Mieszkam tu już na Mokotowie sto lat, tak.
To zdrowy tryb życia.
Tak, tak, oczywiście i obserwuję od paru lat, jak Łazienki pięknieją za, <clears throat> za, nowego, za nowej dyrekcji.
Mhm. Mhm.
Jak dużo prac się robi w ramach no, pozyskanych pieniędzy, prawda, tak. Jak wykarczowane są stare takie jakieś krzewy, no pięknieje naprawdę park, nareszcie widać te, idąc na przykład w stronę Agrykoli, tam gdzie robią teraz tą Aleję Chińską, pagodę i tak dalej, jak widać te stare drzewa, no mówią wiki tutaj naprawdę, a teraz są robione, ta część południowa jest robiona, no więc pięknie będzie, naprawdę, no pięknie.
Tak, nowy projekt ten architektoniczny, który został zastosowany do Łazienek, jest, jest w ogóle...
Tak, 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 pięknie. No i
A jakie jest e, pani ogólnie ulubione miejsce, które jakby pani zawsze zapamięta, do którego pani zawsze przychodzi?
no wie pani, ja w tych południowych, w tej południowej części tam był, <clears throat> tam był taki park i były bzy. I tam jeszcze przychodziłam na wagary.
Tak, ale dzisiaj te bzy już oczywiście są stare, zostały.
Zostały wykarczowane.
Nie, część została, część została, tak.
Ale tak.
Ale teraz tutaj przychodzę za pomarańczarnię, bardzo często poleżeć sobie na leżaczku, poczytać gazetę, odpocząć, jak idę z górki. Tak, tak.
Dla mnie to się łazienki kojarzą z jakimś luksusem, dlatego że to jest taka bardzo eleganckie spędzenie czasu w mieście, ale jednocześnie w naturze i z zabytkami. E, Tutaj jakieś stanisławowskie kawałeczki e, architektury, tutaj świątynia Dumania Diany, no po prostu fantastyczne miejsce do, do tego, żeby sobie pokontemplować. A jednocześnie ptaszki same potrafią przy, przylecieć i, i jest taki kontakt z naturą, a, a środek miasta, tak, i to jest najpiękniejsze.
Bliski z naturą. No i oczywiście wymiar rodzinny, bo my jesteśmy tutaj rodzin- na rodzinnym spacerze, więc to są niesamowicie cenne chwile. Bardzo relaksacyjnej scenerii. Miło. No i oczywiście sposób na spędzenie upalnego dnia w cieniu.
W cieniu.
Bardzo to jest ciekawe.
Czyli że jakby pani miała polecić jakieś miejsce, do którego najba- e, najbardziej warto przyjść tutaj, zwiedzić, to jakie to byłoby miejsce?
Wszędzie.
Wszędzie. Nie ma takiego jednego.
Nie, naprawdę łazienki mają tyle uroku.
Właśnie bardzo dużo turystów tutaj przychodzi. To jest takie jedno z najbardziej obleganych miejsc, mi się wydaje.
Nie, to sobota, niedziela, a w dzień poprzedni <clears throat> to jest tak sympatycznie, że przechodzi wszelkie pojęcie.
Mhm. Dobrze, to dziękujemy pani bardzo.